Kontrolka za wysokiej temperatury skraplacza i braku wody miga. Uszkodzony czujnik parownika. Aby wymienić czujnik parownika, potrzebujesz wkrętak, kuweta na części, szczypce, czujnik parownika. Odłącz urządzenie od zasilania. Odkręć 4 śruby z przedniej pokrywy. Zdemontuj przednią pokrywę. Odkręć dwie górne śruby z górnej pokrywy i ją zdemontuj. Odkręć 6 tylnych śrub i zdejmij pokrywę. Odłącz od płytki czujnik parownika. Wyjmij czujnik z mocowania na parowniku. Znajduje się z tyłu urządzenia. Zamontuj nowy czujnik. Złóż urządzenie i uruchom je.